Witam. Jak wiadomo, uroczystość Bożego Narodzenia jest uroczystością stałą i zawsze obchodzimy ją dwudziestego piątego grudnia. Gdy chodzi o uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego, jest nieco inaczej. Jest to bowiem uroczystość ruchoma i może być obchodzona między dwudziestym drugim marca a dwudziestym piątym kwietnia, oczywiście w każdym roku inaczej. A od czego to zależy? Otóż uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego zawsze obchodzimy w pierwszą niedzielę po pierwszej wiosennej pełni księżyca. Żeby to zobrazować, sięgnijmy po trzy przykłady. W zeszłym roku, to znaczy dwa tysiące dwudziestym czwartym, pierwsza wiosenna pełnia księżyca miała miejsce dwudziestego piątego marca, a zatem uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego obchodziliśmy w pierwszą niedzielę po tym dniu, a to był trzydziestego pierwszego marca. Drugi przykład. W tym roku pierwsza wiosenna pełnia księżyca będzie miała miejsce trzynastego kwietnia, a zatem uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego będzie obchodzona w pierwszą niedzielę po tym dniu, w którym przypadła pierwsza wiosenna pełnia księżyca. I tym dniem będzie niedziela dwudziestego kwietnia. I wreszcie trzeci przykład, przyszły rok, dwa tysiące dwudziesty szósty. Wtedy pierwsza pełnia, pierwsza wiosenna pełnia księżyca będzie miała miejsce drugiego kwietnia. A zatem uroczystość Zmartwychwstania Pańskiego będzie obchodzona w pierwszą niedzielę po dniu, w którym miała miejsce pierwsza wiosenna pełnia księżyca, a w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku będzie to piątego kwietnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Dziękuję za uwagę.